Siemano ludziska, z tej strony Kapi, witam was w pierwszym odcineczku z Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę może nietypowy taki odcineczek, ale ze sklepu. Tutaj pogadamy sobie, w sensie ja pogadam, e, a wy najwyżej tam popiszecie w komentarzu. Natomiast chciałem nagrać taki odcinek ze sklepu. E, pierwszy właśnie odcineczek tutaj z Farminga, na spokojnie teraz codziennie, mam nadzieję, że jakieś odcinki będą. Jeżeli nie, no to oczywiście live'y, jeśli tylko będę mógł odpalić, no to jak najbardziej, a od jutra, czyli że od co jutro mamy? Od środy będą gry z widzami, także serdecznie zapraszam. Wczoraj tutaj pierwszy live był, bo dopiero dzisiaj, czyli we wtorek, dostałem. Troszeczkę później ten odcinek wydaje, ale już tutaj na spokojnie jak się ogarnąłem, to sobie nagrałem. Jeżeli chodzi o małe ciągniki, powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony, bo troszeczkę tych ciągników jest. Dużo jest ciągników, znaczy dużo, tak średnio ciągników do sadów. Wiadomo, że teraz sady doszły, ale mamy sobie tego Rigitraka z Alpinki, mamy sobie tutaj kolejny ciągniczek Landini, śmieszny taki troszeczkę, bo ten przód ma taki długi. Tutaj ten New Holland już w ogóle jest petarda, co to jest za ciągnik, nie, czy, nie wiem, czy w ogóle to dobrze nazywa ciągnikiem. Fajnie, że zatorki wyszły, mamy naprawdę, powiem wam, że dużo tych mniejszych ciągników, Fędzik też fajny do osadu, także troszeczkę tych ciągników jest. Wiadomo, że ogólnie też sporo maszyn doszło właśnie z D L C Klasa, na przykład, że Platinum, które był do dziewiętnastki, na przykład właśnie ciągniczki doszły nam z e, Alpinki, stare w ogóle mega fajne, że stare te ciągniki powychodziły jak ten Steyr na przykład. Ze średnich ciągników powiem wam, że też trochę tego jest, w ogóle mega ten interfejs mi się podoba, jeszcze muszę to wszystko sobie na spokojnie pogarniać, ale naprawdę spoko, że McCormicki, ta Walterka stara, ten John Deere stary, stary kolejny John Deere, e, Masejek, no powiem wam, że naprawdę mi się to bardzo podoba, że te maszynki są też takie starsze, pododawane. Tutaj jeżeli chodzi o te duże ciągniki, no powiem wam, że tu byłem na live zaskoczony, bo naprawdę te ciągniki są mega, mega ultra e, duże. Te tutaj już od powiedzmy tego klasa chyba, tak? Tutaj od klasika, to te ciągniki już są takie bydlakami na naprawdę wielkie pola, na jakieś biogazownie, coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o ciężarówki, fajnie, że Manik doszedł, bo on był dosyć skrętny, a te resztę ciężarówek to wątpię, żeby używał, e, słabo skrętne. Jeżeli chodzi o kombajny, no to tu też głównie, no zobaczcie, no jeżeli chodzi o małe kombajny, to mamy mega mały wybór. Później o średnie, to powiedzmy, że trzy kombajny średnie takie mamy. E, ten Deutz-Fahr jest mega fajny, bardzo mi się podoba w ogóle, spodobał mi się mega. E, natomiast no, później to już naprawdę mamy wybór w tych dużych mm, kombajnach. Siloso kombajny, tutaj też e, doszedł nam ten John Deere, który był bodajże nam od H B lub na L S Portalu, bardzo fajnie dopracowany, klasik z D L C-ka. E, I fajnie, także fajnie, że te D L C-ki e, takie dosyć niegłupie były w tym farmingu dziewiętnaście. Tutaj mamy Grimma.
Do ziemniaków. Nie takie, szczerze mówiąc, głupie były, bo chociaż troszeczkę tutaj nam podochodziło. Do trzciny dalej jest ten sam case'ik. Tutaj ten Johnny doszedł z D L C-ku właśnie z tej bawełny. Tu mamy New Hollanda do, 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 do winogrona, tak, do winogrona. Tutaj do oliwek. No powiem wam, że generalnie jestem mile zaskoczony tym farmingiem. Tu też mamy dużo maszynek z ModHuba, które były w dziewiętnastce, Rotne, które było D L C-kiem w dziewiętnastce. Także tutaj powiem wam szczerze, że no tak oglądając jakiś super ten farming był ok, ale nie był jakiś taki super super. Natomiast powiem wam, że jak tutaj już wszedłem sobie do tej gry, no to naprawdę petarda, nie? Jak to wszystko sobie wygląda, jak wszystko tak płynnie chodzi, e, no super. O Jezus, ile ładowarek jest, mój Boże. Ej, z ładowarkami to się zdziwiłem. No tutaj testowaliśmy sobie głównie na live'iku jakieś tam maszynki, pokupowaliśmy, ale tutaj w tą kategorię nie wchodziłem. Boże, ile tu jest ładowarek, jakiś Rafesin, Szafer, czy, czy jakaś szafa. Manitki były, klasik z dodatku, e, J C B New Holland, ale no kurczę, powiem, ale ładna ładowarka, nie wiem, czy mi się mega podoba. Fajna sprawa, mega fajna sprawa, że możemy swoje tam rejestracje jakieś powybierać. Mini ładowarki nic się nie zmieniło. Tutaj woski widłowe, no to tylko nam, e, ten doszedł. E, co my sobie tutaj dalej mamy? Samochody, też nic ciekawego. E, i tutaj różne, powiem wam, że fajny sprzęcik do biogazowni. Mamy tutaj duże biogazownie, więc fajny sprzęcik. Ciekawe, jak to działa ze, ze śniegiem, bo naprawdę też myślę, żeby spoko to sobie działało. E, tutaj mamy dużo maszynek, także tutaj tak po prostu na szybko sobie przelecę. E, sporo mamy przyczep, naprawdę przyczep mamy dużo do wyboru. E, także tutaj się cieszę, bo mamy dużo takich średnich przyczep do wyboru. E, wozy przeładunkowe, tutaj też naprawdę dużo tego doszło. O kurna, jak to wygląda. Dużo tego doszło, także powiem wam, że jestem podekscytowany, banan na twarzy. Zdecydowanie. E, tutaj dużo kombajnów, także dużo też headerów mamy sobie do słonecznika, jeden Capello i powinien być jeszcze drugi. E, tak, jest drugi tutaj Capello do słonecznika, do kukurydzy e, jakoś strasznie dużo tego nie ma, ale na razie powiem wam, że tutaj o, w dupę, no tutaj mamy sobie dużo te, a, no bo w sumie, aha, dobra, tu są wszystkie headery. E, jestem podekscytowany, banan na twarzy, powiem wam, że w poniedziałek jeszcze tutaj nie dojechała mi ta gierka do sklepu, bo zamawiałem sobie wersję pudełkową, żeby do Media Expertu mi tutaj doszło, e, do winogrona, do kamieni. Fajna sprawa, że kamienie tutaj również doszły, mulczery. E, także no nie doszło mi, ale no tutaj już we wtorek, jak już mi napisali, powiem wam tak, e, wstałem sobie i zobaczyłem na maila, że o pierwszej w nocy mi wysłali wiadomość, że już ta paczka jedzie do tego sklepu mojego wybranego, no to się ucieszyłem, a później, no to powiem wam, już tylko ino czekałem, już tutaj Miastek e, dostał Dostał już tutaj właśnie, mi wysłał, że już jest do odebrania. Tutaj czekałem i niedługo później też mi przyszło, także poleciałem. Powiem wam, że instalacja, no tam czterdzieści minut nie było źle, ale później aktualizacja wyskoczyła trzy godziny. No i powiem wam, że się tam strasznie denerwowałem, jak to leciało. Chciałem live'ika od piętnastej odpalić, no ale musiałem jednak troszeczkę później. Ważne, że to już się ogarnęło, teraz możemy nagrywać. Mam nadzieję, że w miarę codziennie te odcineczki będą, e, bo naprawdę ten farming jest totalnym sztosem. Znaczy farming, dla mnie to normalnie jest jakaś całkowicie inna gierka, powiem wam szczerze. Aż dziwnie i nie mogę się przyzwyczaić, że farming dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden jeszcze byłoby spoko, ale dwadzieścia dwa trochę dziwnie się to wszystko mówi, trzeba się przyzwyczajać, ale kto jeszcze nie kupił i się naprawdę mocno zastanawia, no to powiem wam, że no moim zdaniem jest, są duże powody podsumować to wszystko, te zmiany, no coś pięknego, coś pięknego. Mm, także naprawdę serdecznie wam polecam. E, Pod gry z widzami też jest fajna sprawa, że tutaj między platformami można się łączyć. E, jeżeli ktoś ma wersję pudełkową, nie, nie wiem jak to jest na Steamie, ale jak ktoś ma wersję pudełkową, e, no to wtedy jeszcze się dostaje, e, tutaj z Nitrado, bo Nitrado jest sponsorem teraz tutaj farminga, dostaje się jeszcze za darmo serwer dedykowany na miesiąc, także spoko, coś tam podobno e, nie prądzi, tutaj też były jakieś błędy z tego co widziałem zdjęcia wczoraj. No tutaj miałem aktualizację, nie wiem jak to tam było na Steamie, dziś od razu jak miałem tą instalację, to mi się zaraz aktualka pojawiła, trzy i pół giga, także dosyć mocna. No a zobaczymy jak to będzie. O, jaka fajna, na palety jakieś na przykład, jak to będzie z aktualizacjami. E, dobra, jeżeli chodzi tutaj o te narzędzie, już powoli zbliżam się do końca, ale później powiem wam, że naprawdę spoko, e, sprawa. E, system pasów, może kurczę, o, mamy tutaj takie fajne żmijki, fajnie, że to jest tutaj w systemie pasów, no brakowało takich żmijek. E, sprzęt zimowy mamy, no powiem wam, że nie mogę się doczekać. Szczerze mówiąc, możecie mi napisać, gdzie tu można włączyć sezon. Na live się pytałem, tutaj mi jedna osoba napisała, że w ustawieniach. Szukałem, naprawdę nie wiem, gdzie można sezony włączać. E, obiekty, to co mi się podoba, mamy oczywiście tutaj te różne, e, palety, to się nic nie zmieniło, natomiast zobaczcie, jaka jest nowość. E, ilość, możemy sobie tutaj ilość do maksymalnie ośmiu ogarnąć, e, i to mi się bardzo podoba, żeby się tak nie pierdzielić e, pojedynczo, to lecimy sobie z tym koksem. E, worki typu Big Bag, tu też bardzo fajnie to sobie wygląda. E, palety mamy sobie, nie wiedziałem, tutaj dodatek do kiszonek jest nawet. Proszę bardzo, dzięki dodatkom do kiszonek możemy, może zwiększyć pozyskiwane plony. I tak nie wiem jak to... A, to chyba po prostu, nie wiem, tam gdzie chcemy przed kiszonką, przed kukurydzą to pryskamy. No nie wiem, kurczę, szczerze mówiąc, tutaj bardzo fajnie te mausery wyglądają. Bele tutaj nam dodali jeszcze kostkę oraz belę pszenicy. Z tego co kojarzę, to nie było tego wcześniej, tylko po prostu była A, Bela Słomy to jest, dobra, sorry, sorry, nieważne. Mm. <laughs> Pakiety. To powiem wam, że tutaj dla osób młodszych zdecydowanie, moim zdaniem pakiety takie spoko. E, szczerze mówiąc, no bo może coś jeszcze nie wiedzą, co jeszcze do czego, wchodzą sobie na przykład w pakiet winogrona. Proszę bardzo. I możemy, i mamy tutaj te maszynki do winogrona, do sadu, ciągniczek, kombajnik, do liści, do oprysku, przyczepa, tam do traw i tak dalej. Także będziemy się tutaj bawić. Chcemy taką serię zrobić mniej więcej jak od zera do farmera mają chłopaki. Ale już tutaj w dziewiętnastce dawno gadaliśmy właśnie, że taką zrobimy. Zawsze jakieś inne robiliśmy na różnych mapkach. Pewnie jak jakaś mapka wyjdzie, to też sobie pociśniemy. Tutaj będziemy, mam nadzieję, że jak najwięcej grać, cisnąć, żeby tam chłopaków trochę wyprzedzić, bo chłopaki już mieli to dawno, dawno przed premierą ponagrywane te odcinki. Oni już tam mają chyba z osiem czy ileś odcinków. No ale jak sobie siądziemy, to będziemy tak sobie pogrywać i pogrywać transport. Tutaj widzicie mega fajne pakiety i tak samo jest zimą. E, lecimy sobie w wyprzedaż pojazdów używanych. Jak pamiętacie, w Farmingu dziewiętnaście była taka modyfikacja, że po prostu braliśmy sobie jakąś maszynę i było do ustawienia e, tutaj na przykład, że po prostu używano, tak? Wtedy mieliśmy tam ileś motogodzin na przykład, była pozdzierana maszyna i tak dalej. Tutaj mamy sobie taką zakładkę, ale nie mamy wszystkich tak maszyn do wyboru, mamy po prostu wybrane, ile procent jakaś maszyna jest yy, przeceniona. No i tutaj mamy sobie podane, o tu nawet yy, mamy przy, ile motogodzin ma, ile już zrobiła, dwadzieścia siedem miesięcy, że chyba jest zakupiono, tu tutaj chodzi i tak dalej, wszystko mamy ładnie podane. E, jak widzicie, możemy sobie tutaj, tak to sobie wygląda, rejestrację pozmieniać. Mm, co my sobie tutaj dalej mamy? Posiadane przedmioty. To mi się też bardzo podoba, jak pamiętacie, w dziewiętnastej winy Farminga było po prostu garaż i wtedy było wszystko. Tutaj mamy naprawdę mega fajnie wszystko podzielane w kategoriach, co mi się bardzo podoba. Wypożyczone przedmioty, też mamy sobie coś takiego tutaj, a tutaj mamy sobie inne. Jeżeli chodzi o inne, mamy tereny, czyli że po prostu to, co pod X-em standardowo sobie mamy. Oj, przepraszam, wyszedłem. Mamy handel zwierzętami. Już sobie jeszcze patrzyłem, nie możemy na przykład kupić sobie handlarzu, tak samo jak jest tutaj, gdzieś na jakimś skupie byliśmy na live'ie, tak samo nie można sobie tam wykupić zwierząt, jeżeli nie mamy żadnej obory. Musimy mieć na przykład oborę i tak dalej. Jeżeli chodzi o garderobę, no tutaj powiem wam, że petarda, bardzo mi się spodobało. Tutaj gdzie mamy właśnie tą garderobę, gdzie możemy tutaj ogarnąć sobie wszystko, mamy, możemy też wybrać sobie kolor brody, włosów i tak dalej, ciuchy, naprawdę no powiem wam, tak to prześwietnie zostało zrobione. Widziałem już na Facebooku, na jakiejś grupie, że ktoś zrobił Sławomira. Ja tutaj chciałem odwzorować jak najbardziej siebie, no trochę ta brodka, ten kolor jakoś tak mi nie pozwala, ale tak, no to powiem wam, że mega podobnie, e, nawet jestem ubrany tam na robotce czy coś, też takie spodnie, bluzę mam na tym Tak to sobie wygląda. E, I mamy sobie budowę. Jeżeli chodzi o budowę, jak tu w ogóle ludziska z tym wygląda? No naprawdę fajna sprawa, jestem podekscytowany również pod tym względem. Jak widzicie tutaj na live'iku, trochę się już pobawiłem, bo mamy budynki, mamy shopy, mm, tutaj do kupienia widzicie, takie różne mamy sobie. Jeżeli chodzi o silosy, tutaj fajna sprawa, że jest unisilos, do kiszonki, do wszystkiego. Tutaj mamy sobie różne, pojemność po prawej stronie, e, dobudowa silosów, tak jakby nam zabrakło e, miejsca. Mamy sobie zbiorniki tutaj tak samo, chyba na benzynkę czy coś w tym stylu. E, mamy sobie e, zbiorniki, narzędzia mamy sobie. Jeżeli chodzi o narzędzia, to tu mamy do ładowania, bo mamy te elektryczne samochody z D L C-ku. E, dom, e, domy rolnika to mamy jeden. Jeżeli chodzi o produkcję, e, mamy tutaj fabryki, jak wiecie, jest mega fajna sprawa. Na live'iku na przykład mieliśmy, pojechaliśmy z pszenicą do młynu zbożowego, tam nam się zrobiła mąka, a później możemy mąkę sprzedać lub możemy gdzieś tam dalej robić ciasta, chleby. Z tym będzie przekozacka zabawa, także powiem wam, że no przez te trzy lata się tyle zmieniło, żeby farming tak co dwa lata tyle rzeczy zmieniał, co tutaj przez trzy. No byłoby po prostu coś pięknego eee, i no kurczę, super, super, mam nadzieję, że, znaczy powiem wam tak, wydaje mi się, że nie będą robić kolejnych farmingów, tylko tutaj już naprawdę będą szli w tego farminga. A, tutaj są sady, okej, bo też nie wiedziałem. Tutaj mamy sobie sad, jak widzicie mamy sobie na przykład, a polećmy sobie tu na to poletko i tak to jest taki save z, tam z live'a. E, stawiamy sobie jakby jednego pachołka e, i tutaj sierpień to nie miejsce, tak, yy, i tak dalej, trochę dziwnie jest to przetłumaczone, ale generalnie widzicie, tak to się nam robi, jedziemy sobie myszką jak chcemy, w jaką stronę, co, jak, czym, do czego. E, szklarnie też mamy kilka szklarni, możemy sobie tutaj postawić. E, mamy sobie sady, generatory, mamy sobie tutaj, e, wiatraki, mamy sobie panele słoneczne, to co, to jest mega fajne, bo tu mamy wszystko to wbudowane, a nie, że z ModHuba, ModHuba musimy pobierać. Zwierzątka, y, mamy sobie pastwisko, kilka obór konie, pastwisko, kilka y, stadnin, y, świnie, chlewy, owce, owczarnie, kury. Kur mamy sobie taki, mamy sobie kurnik. Jeżeli chodzi o pszczoły, też bardzo fajna sprawa, mamy sobie różne te y, ule i tak dalej, to mi się bardzo podoba. Mamy tam miejsce z paletami miodu, możemy sobie wybrać, bo jak postawimy sobie, tak jak tutaj na przykład widzicie, postawiłem sobie ul, no to później muszę sobie postawić dopiero jeszcze miejsce z paletami, gdzie chcemy. Jeżeli chodzi o inne, no to mamy tutaj psa. Ozdoby. Jeżeli chodzi o ozdoby, zobaczcie sami, ile mamy tutaj płotków. Naprawdę płotów jest dużo, naprawdę mega dużo jeszcze żywopłoty. Tutaj tak samo się to stawia.
Czyli że coś innego sobie bierzemy i w jaką stronę chcemy, co i jak. E, oświetlenie naprawdę lamp też troszeczkę mamy, ale nie za dużo. I inne, tutaj mamy sobie jakieś tam pierdółki. E, I kształtowanie terenu. Jeżeli chodzi o kształtowanie terenu, też mi się to podoba. Zobaczcie, że to jest wszystko takie... E, robimy górkę, kamera nam idzie do góry, żebyśmy lepiej widzieli. E, takie mega płynne. W, w dziewiętnastym na przykład mieliśmy e, coś takiego, że przynajmniej tak pamiętam, może u mnie tak było, ale kliknęło się, jakiś lag był, jakoś do góry wystrzeliło, a tutaj naprawdę fajnie, to wszystko płynnie i tak dalej, naprawdę super sprawa. Tutaj mamy sobie coś kolejnego, nie wiem, to jest jakieś równanie bodajże, tutaj też jakieś takie e, zmięk-, zmiękczenie i tutaj mamy sobie jakieś nachylenie, e, nie ustawiono wysokości docelowej, tu nie wiem jak po prostu to ogarnąć. Tak to sobie ludziska wygląda, jeżeli chodzi o budynki. Mamy tutaj po prawej stronie coś takiego jak zbóż, możemy sobie tutaj zburzyć i nam się to po prostu sprzedaje. Także taki odcineczek tutaj z głosem, e, tutaj wyjaśnione jeszcze co i jak, tutaj kamyczki musimy sobie zbierać, później je możemy sprzedawać. Co prawda to jest małe pieniążki, ale jednak zawsze coś, także no bawcie się ludziska, zapraszam na live'y serdeczne, na odcinki, lecimy z tym koksem. E, jeszcze wam tutaj pokażę na przykład jak wygląda, e, bo mi się bardzo tak spodobało. Jeszcze dodatkowo, kto wytrzyma na sam koniec, jak tutaj sobie wygląda po prostu to koszenie. Jestem no podekscytowany, jak to wszystko płynie, wylatuje z tego kombajnu. Coś pięknego. Jak widzicie w lewym górnym rogu, dodatkowo e, mamy sobie, zobaczcie jak to płynie, jak to się wszystko kurzy i tak dalej, no coś pięknego. Mamy sobie na przykład kombajn lub ciągnik odwrócony. Wtedy w innych farmingach było do lewej strony, teraz jest do prawej strony, także e, czasami ciężko się przyzwyczaić. Ale no jak widzicie, no totalna petarda. Zbierajcie te kamienie, bo kamienie, jeżeli macie kamienie na polu, to wtedy są mniejsze plony oraz również mamy sobie coś takiego jak maszyny nam się bardziej psują. E, tutaj już ustawienia jeszcze Wam za chwilę pokażę, także to będzie taki odcinek nie tylko ze sklepu, ale ogólnie e, troszeczkę z takich nowości, kto nie ma jeszcze może farminga lub czegoś jeszcze tam nie ogarnia, planuje sobie kupić. No to naprawdę sztosik, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej zalet tego farminga, no to to już naprawdę musicie wchodzić sobie na odcinki, na to wszystko, bo jestem tak podekscytowany. Nie wiem, czy dzisiaj usnę. Dobrze, teraz mam zdalne, dobrze mam praktyki, to będziemy sobie z tym koksem cisnąć, ale naprawdę jest mega, mega fajnie, płynie na wysokich, choć że grafika zmieniona to wszystko, ale na wysokich nawet nic nie laguje, to obrotowość, to wszystko, biegi, piękna sprawa. Jeżeli chodzi o ustawienia ludziska, tutaj to wszystko interfejs. E, mamy sobie, jak widzicie, no standardowo, tak, tutaj mamy sobie pola pod X-em, kupujemy sobie landziki, mamy rodzaje roślin, mamy sobie wzrost, skład gleby, aktywne miejsca i tak dalej. Jeżeli sobie mamy tutaj dalej aktywni pracownicy, o co tutaj chodzi ludziska, to Wam zaraz jeszcze pokażę tak na szybko. E, mamy sobie tutaj sezon, to wszystko, e, jak co, z czym do czego, pogoda też bardzo fajnie to Mamy rozpisane i tutaj mamy sobie produkty. Produktów, jak widzicie, jest naprawdę dużo, bo możemy mieć takie rzeczy jak na przykład deski, meble, czekolada, truskawki, pomidory, sałata, sok z winogrona, rodzynki, oliwki z oliwek, olej rzepakowy, olej słonecznikowy, płatki zbożowe, miód, cukier, ubrania, tkaniny, ser żółty, masło, ciasto, chleb, mąka, sól drogową możemy sprzedawać? Nie możemy. Także jak widzicie, naprawdę jest coś pięknego. Na przykład mamy pszeniczkę, pszeniczkę bierzemy, wybieramy sobie i mamy elewator zbożowy. Tutaj po prostu ile kosztuje, to jest poziom łatwy, ale pamiętajcie, że to jest season. I wchodzimy sobie spacja, pokaż wahania cen. Nie wiem jeszcze dokładnie, co tutaj chodzi, ale mamy jeszcze coś takiego pokazane. E, mamy sobie podgląd pojazdu, mamy sobie finanse, pożyczki, na co wydajemy, takie pierdółki, zwierzęta, kontrakty. To też mi się podoba, że kontrakty są tak fajnie w miarę w, jakby to wam powiedzieć, mm, poukładane. Widzicie, nawożenie to mamy typowo nawożenie, opryskiwanie to mamy opryski, zbiór zbiorów to mamy zbiór zbiorów. To mi się podoba. E, łańcuchy produkcji mamy, jak, jak widzicie, tak jak ja na przykład dałem sobie do silosów pszeniczkę, e, mamy tutaj podane. Możemy na przykład do, to było do młynu zbożowego, e, pszenica, jęczmień, owies, sorgo. Wtedy mamy po prawej stronie te produkty i później po prostu z biegiem czasu, e, no to tworzy nam się tutaj mąka tam na paletach. E, I mamy sobie tutaj statystyki i tutaj mamy sobie ustawienie gry. E, takie typowe pierdółki, to co było zawsze. E, pory roku mamy sobie tutaj odnośnie sezona. E, możemy sobie poogarniać plony i rozwój, czy że te kamienie na pole możemy włączyć lub wyłączyć, okresowa orka, rozwój silnika, limit wypełnienia przyczepy. To podobne jakoś, że się tam przesypuje, chyba coś w tym stylu, jeszcze dokładnie nie sprawdzałem. No i tutaj pomocnicy. I mamy sobie tu jeszcze ustawienia takie ogólne, e, to co zawsze było tam w dziewiętnastce. A tu jest radio, to sobie wyłączę takie tam, jak widzicie, pierdółki kamery, e, dźwięki, głośności i tak dalej, klawiszologia i mamy sobie tutaj pomoc w razie czego, tu też mamy poukładane podstawę biznesu, osiąganie zysków, wszystko tutaj mamy sobie ładnie podane. E, dobra, mm, i jeszcze jeżeli chodzi o tych pracowników, na przykład mamy sobie coś takiego, poczekajcie. E, tu mamy sobie przyczepę i tutaj będzie ta mąka, o, widzicie tutaj ta mąka na przykład w takich paletach, fajnie to wygląda moim zdaniem, tak to sobie wygląda. E, i na przykład bierzemy sobie, wsiadamy do ciągnika, nie wiem czy teraz to fajnie zadziała, ale na polu jak miałem zapełnione, to tak, klikałem sobie H i mamy sobie tutaj pokazane, że mamy sobie ciągnik, tak? E, nie, poczekaj, gdzie to było? O Jezus, gdzie ja jestem?
Schlafenmachen, John Deere, nie, to ma być co innego. Tu jestem, o. Czy mogę się przyzwyczaić do tej mapki? Jakoś mi się podobają te, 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 te wszystkie te, te e, pierdółki. E, mamy sobie na przykład to, nie? I klikamy sobie stwórz pracę. Wtedy nam się tutaj to wszystko tworzy i mamy sobie na przykład dostarcz, załaduj i dostarcz, przejedź. Bierzemy sobie na przykład przejedź i pozycja docelowa tu sobie wybieramy, o, tutaj na przykład, widzicie? I wtedy sobie klikamy, mm, nie, poczekajcie, coś jeszcze tutaj, wybierz obrót docelowy, pyk, i wtedy mamy zacznij pracę. I wtedy nam ten ciągnik, jak widzicie, jedzie. To szczerze mówiąc jeszcze nie jest dopracowane, na live wam pokazywałem, jechaliśmy sobie, babka znowu jedzie, ona jakoś dziwnie jedzie, uderza w coś, to jeszcze nie jest super dopracowane, ale powiem wam, że i tak to jest mega spoko. My sobie wtedy robimy coś innego, tak jak widzicie, pracownik nam sobie jedzie. Oczywiście pieniążki zabiera, jak zobaczycie w prawy górny róg, powoli ta, e, te pieniążki sobie nam tutaj uciekają. O, widzicie co ona robi? Na przykład coś takiego. Także no, e, to nie jest jakoś tak super jeszcze dopracowane na oryginalnych, jak widzicie, na oryginalnych. E, jeszcze mapka. Dobra, ludziska, nie przedłużając, dwudziesta druga minuta, to pewnie mi się jeszcze trochę wrzucało, ten odcineczek późno dostajecie, ale możecie jeszcze jutro sobie jakoś tam obejrzeć w wolnym czasie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wpadajcie codziennie teraz na kanał, trzymajcie się, hej!